Witam serdecznie w pierwszym... Ojej, chyba nie będzie mnie słychać, ale to jest pierwsze moje uruchomienie Fallouta 74. Albo i nie. No okej, ale ja nie mam free trial, tylko ja mam pełną wersję. No przecież ja mam kupioną wersję, o co chodzi? Chwila, muszę ogarnąć, o co chodzi. Zaraz wracam. Mam nadzieję.